Jestem w złym humorze. Nic mnie dzisiaj nie rozweseli. Nie ma na to szans.
Znowu się nie domyły.
Tato!
O, cześć, Bingo. O nie, tylko niezły humor.
Hej, Bingo! Popatrz, jaka wielka! Bingo, no co ty robisz?
<laughs> Nic nie poradzę. <laughs> Jestem w złym humorze.
O, cześć, Bingo! O! Bingo, co w ciebie wstąpiło?
Nie we mnie, mamo!
Mamo, Bingo zrzuciła mój ręcznik. Gaciory taty!
Bingo, ja ciebie nie poznaję.
To nie moja wina!
Czekaj, chyba już wiem, co się stało.
Co?
Bingo wpadła w zły humor.
Masz rację. No to musimy ją z niego wyciągnąć.
Tylko jak to zrobimy?
Jeszcze nie wiem, ale trzeba szybko coś wymyślić, bo zobacz, co ona wyczynia.
Okej, pomożemy naszej Bingo. Bingo?
To co powinnyśmy zrobić?
Niech się zastanowię. E... O, mam jeden pomysł. O jacie, jaki przepiękny domek wyszedł spod moich rąk. O, jestem z siebie zadowolona. Mam nadzieję, że przetrwa wieki.
W złym humorze, nie!
Pójdę sobie teraz na krótki spacerek. Jeśli chcecie zniszczyć mój domek, będziecie musieli go złapać! <laughs> Złe humory nie przepadają za bieganiem. No chodź, Bingo!
Nie, bo ja chcę zostać w złym humorze.
Mamo, udało mi się!
Dawaj tu ją!
Hmm?
Bingo, jak ci się podoba? Teraz jesteś w dobrym humorze. Wtul się.
O.
Pobawimy się w ogródku?
Tak! Możecie się bawić w dokładnie te same zabawy, co rodzice?
Okej, w co oni się bawią?
Szczurokurę!
Szczuro co?
Chodź tu i odejdź stąd!
Jakie chodź tu i odejdź?
Blue, nie musimy się bawić w dokładnie to samo. Bawmy się w mysz światełko.
No dobra, burgerownia gotowa. Bingo, spójrz! Mamy pierwszego klienta. Jaki burger będzie dla pana?
Blue, myślę, że sama podejmiesz najlepszą decyzję. Możecie do późna bawić się w tę burgerownię, a jutro rano marudzić z niedospania lub wyjść z wanny teraz, a jutro rano mieć mnóstwo energii.
Czyli wybór należy do nas?
Tak?
Hmm. Jaki burger będzie dla pana?
Dobra, jedna krótka zabawa.
Hurra!
Poproszę jednego burgera.
Oczywiście. Jeden burger będzie...
Już się robi.
Czy na pewno...
Czy będą frytki do burgera?
Tak, poproszę. Na pewno nie chcecie...
Frytkami!
Okej.
Wyjść już z wanny?
Nie, pięć dolarusiów.
E, chwila, e, bardzo proszę.
Dzięks, zaraz podam.
I dobrze, bo już późno.
Dzień gotowe.
Już panu podaję.
Smażu, smażu, siup. Smażu, smażu, siup.
Proszę bardzo.
O, dzięki. O, słuchaj, ty decydujesz, ale pomyśl o jutrzejszym poranku. Wow, przepyszny jest ten burger.
Mówiłam, że macie wyłazić z wanny!
No pracuję nad tym. Dobra, kończymy tę kąpiel?
Jeszcze nie.
Musimy jeszcze sprzedać te wszystkie burgery.
W porządku, ja je wszystkie zjem. No, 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 no. Pychotka. No, sprzedane co do sztuki.
Jacie, to jak pan zamierza zapłacić za te wszystkie zjedzone burgery?
No super, siedzę w wannie i każą mi zmywać naczynia.
Więcej brudnych naczyń dla pana.
Subskrybuj kanał, by znaleźć więcej filmów i przełącz się na Disney Junior, gdzie czekają twoje ulubione seriale.